Moi drodzy kochani, z tej strony Plan Daniel XXX. Witajcie. I dzisiaj będzie kolejny rozdział z Daniel's Adventure Chapter 3 Cmentarz. Jesteście na to gotowi? Chciałbym. Ale zanim jeszcze przejdziemy, chciałbym wam powiedzieć, abyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Obiecuję wam, że tego nie pożałujecie. Byliśmy po 130 subskrypcji. Do końca wakacji. Zaczynamy. Zrobię ci. Na tym cmentarzu jest kolejna wskazówka. Oczywiście, że jest tu przerażająco. Ale cię ochronimy, Daniel. Jasne. Na tym cmentarzu może być bardzo ciężko. Czuję, że tamten grób zaprowadzi nas do kolejnego sekretu. Okej. No to poszukajmy przedmiotów i lecimy stąd.
Kurde, drzwi. O, to jest cmentarz. Boś. Jejku. Będzie tu bardzo ciężko. Czerwony klucz. Kur pada. Tu zaraz otwierdzę. U, mój rywal. Okej, Invisible tu jest. Później użyję tej mikstury. Coś jest? Nie ma. Nic, coś zapomniałem tej skrzynce dodać, ale... Dobra. Coś będzie chyba potrzebne. Tu nic nie było. Coś tam jest? Tęczowy klucz i kilof. Kurczę, ja zrobiłem. No okej, w sumie nieźle. Będzie dobrze. No. Dobra, ten klucz potrzebuję. Okej, odblokowane. Prawda, tylko czy jeszcze tu nic nie było? Już nic, ups. Okej, nie chcę tego poprawiać. Musiałem poprawić. Okej, teraz tutaj. Tu jest, o, kodzik. Tu niczego nie ma. Chyba dam tu później kolory. Dobra, kod zostawię. Okej, tu chyba muszę być niewidzialny. Biały klucz, okej. Już zakończenia. Dobra. Słońce też zachodzi. Kod już jest. Okej, tu escape, yeah. Dobra. Czas na zakończenie. No okej. Tu coś pisze do żółtaczki. Zabiję cię, Daniel, widzimy się na plaży. He? Biorę dowody. Kości.
Pyszne to. Te warzywka. Póki czekamy, zróbmy sobie coś. Już jestem. O, Daniel. A co to tam masz? Bibi, to są kości, które dają dowody. Okej. Skoro kolejna wskazówka jest na plaży, to idziemy tam. Baj groby. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie mój kanał i dajcie mi lajka. Mam nadzieję, że się spotkamy. Rozdział 4 będę od jutra zaczynać budować. Cześć!